ósmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Trzydziestotrzydniowe przygotowanie do przyjęcia szkaplerzy świętego Józefa. Dzień dwudziesty trzeci. Drodzy czciciele świętego Józefa, zjednoczenie serca Jezusa, Maryi i Józefa. Jak można wywnioskować z tekstów ewangelicznych, podstawą prawną ojcostwa Józefa jest małżeństwo Maryi. To właśnie dla zapewnienia ojcowskiej opieki Jezusowi Bóg wybrał Józefa na męża Maryi. Dlatego ojcostwo Józefa, relacja, która stawia go jak najbliżej Chrystusa, dokonuje się przez małżeństwo z Maryją, czyli przez rodzinę. Ewangeliści, choć wyraźnie twierdzą, że Jezus począł się za sprawą Ducha Świętego i że w tym małżeństwie zostało zachowane dziewictwo, nazywają Józefa mężem Maryi, a Maryję żoną Józefa. Syn Maryi jest także synem Józefa na mocy więzi małżeńskiej, która ich łączy. W Itapirandze Jezus, Maryja i Józef wielokrotnie rozmawiali z Edsonem o oddaniu się trzem sercom zjednoczonym w miłości. To zjednoczenie można zrozumieć we wniosku świętego Jana Eudesa. Maria i Józef tworzą w sobie jedno serce, ponieważ te dwie istoty o wyjątkowej czystości, odwadze i głębi łączy węzeł małżeński. W ten sposób podwójne dzieło Ducha Świętego jawi się w istocie doskonale proste, harmonijne i jednolite. Jak czytamy w Psalmie sześćdziesiątym drugim, Bóg raz przemówił, a ja ujrzałem dwa razy. Dostrzegamy dwa dzieła tam, gdzie jest tylko jedno. W dniu dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Najświętsza Dziewica powiedziała: zawsze módlcie się do świętego Józefa. On zawsze was obroni i ochroni przed atakami szatana. Święty Józef jest wielkim świętym przed Bogiem, ponieważ wszystko osiąga za swoim wstawiennictwem przed Trójcą Świętą. Trójca Święta obsypała go licznymi łaskami, aby mógł spełnić na tym świecie zadanie bycia opiekunem Dzieciątka Bożego. Dzisiaj święty Józef w chwale nieba obok Trójcy Świętej modli się za was o wieczne zbawienie dla każdego.